Siemano! Z tej strony Creeper sześćdziesiąt pięć. Jest dzisiaj ze mną gość, z którym będę sobie tak, przynajmniej będzie mi towarzyszył w gry. Przywitaj się, jest to Sexy Man, przywitaj się.
Hello?
No właśnie. E, ostatnio, jak pamiętacie, w tamtym odcinku kopałem diaksy. Niestety tylko dwa, ale mam dużo redstone'a, żelaza, lapisu, węgla. E,
Wungiel się mówi, wungiel, nie węgiel.
ta wungla, no, tego sung, surungla.
Wungiel!
Mi tu już zwierzątka chodzą, ja nie lubię ogólnie noc w Minecraft. Powiem ci, nie lubię, bo
To ja lubię bardzo, bo można sobie na szkieletowy tor.
ja już w ogóle się zalepiam tutaj. Ja sobie jakieś drzwiczki muszę zrobić w ogóle.
Zale.
Właśnie, za...
Ile masz trzy czasu grania?
Wiesz co, dwadzieścia osiem minut. To jeszcze kilka odcinków będzie, bo ja na dziesięć minut nagrywam.
Łe, to słabo.
Morda w kubeł.
Morda w dupę.
No! <laughs> Ta, wsadź mordę do kubeł, to jeszcze ci ktoś ją osra.
No i dobrze.
Chcesz mieć śmierdzącą mordę? To proszę bardzo, podejdź do mojej.
Dobrze.
Jutro. Po sz- w szkole. Ta, nie ma szkoły.
Przecież jutro nie ma szkoły, jest niedziela.
Pff, myślisz, że tego nie wiem. Kurna.
To po idziemy do szkoły.
No Jezu, tylko se tak mówię.
Stresujesz mnie.
Ta wooden door.
Odrobiłeś już lekcję?
No a co?
A wiesz, że ten... Yy, jak on się nazywa, Rafał jeszcze nie, nie odrobił.
A, ten.
A wiesz, że dzisiaj my żeśmy na dworze ptaka rozwalili?
Pff, no to widzowie mają czym, czego słuchać w tym odcinku. Pff.
Ale wiesz? Wiesz, jak rozwaliliśmy?
Ta, ale może powiedzmy to o, z tym, z Arturzychem, co? Będzie śmie...
Nie. Ale wiesz, jak to było?
Ale... No.
Patrz, wzięliśmy pistolet na kulki, nie? Nie. I ten, coś takiego.
Lol.
Czekaj. Wzięliśmy pistolet na kulki i tak. Tak, szukaliśmy, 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 szukaliśmy.
Widzowie mają czego słuchać.
I ten. I, na, i, i jeden ptak na drzewo poleciał. No i ja wziąłem, naciągnąłem. I walnąłem. Puh! Nie, mój kolega walnął. No i dostał w nogę. Potem jeszcze raz przyleciał, ja wziąłem. Jak mu frygnąłem, to zleciał z tego drzewa i się robił.
Pff. Ja właśnie taka, mówimy z tym z Arturzychem, widzowie będą mieli co się śmiać.
Dobra, to weź Arturze.
No właśnie, pamiętam, pamiętam taką myśl, że dzisiaj e, byliśmy razem na placu, takim jednym. Przyszliśmy sobie tak, nie było co robić na boisku, zero.
Co ja było? Ja nigdy nie był.
No. Tak, no. Mieliśmy takiego kolegę, ma, mamy takiego kolegę Artura, mówimy na niego Arturzycho, ponieważ jest fajny. No i, i bo, bo...
Co? Ty go lubisz?
<laughs> Powiem wam, że tak. Yy...
Przecież on w szkole podrobił podpis swojej mamy.
No, no, no tak, no dobra, to, to powiem, ale no, on jest taki śmieszny, Arturze Hono. No i co?
O, my tak zrobiliśmy. On normalnie przy pijokach zrobił kupę.
Tak już. Ale powiem tylko jedno, że jak rzucaliśmy, yy, wzięliśmy jego czapkę i sobie zrzucaliśmy, bawiliśmy się w głupiego Jasia.
No, no, opowiedz to, opowiedz to.
Okej, no mówię, no i rzucaliśmy sobie czapkę jego, nagle czapka wpadła na drzewo, on walił nogą w drzewo, żeby spadła, czapka spadła na jego nogę, a on przez przypadek wpadł w, no i wiecie, czapka cała upaprana.
Ty, ty przy tym nie byłeś, ja byłem. To ja opowiem. No i tak, bawiliśmy się w głupiego Jasia, bo on chciał iść do domu.
Musisz głośno mówić, bo cię może nie słychać.
No i tak. Yy, no i bawiliśmy się w głupiego Jasia, bo nie chcieliśmy, żeby on poszedł do domu. No i tak, zabraliśmy mu tą czapeczkę, bo on nie wiedział, gdzie to jest. I chciał, żebyśmy mu to oddali. No to my, ja powiedziałem, trzymaj to.
Walę w stone gołą łapą.
I, i szybko Hubertowi podałem mojemu koledze. I potem Hubi Rafałowi i Rafał chciał Hubertowi, ale się o drzewo zahaczyło. No i tak było, że on chciał to drzewo, że z tej, y, nogą chciał ściągnąć, żeby nadepnąć na to, a okazało się, że ściągnął z tego i jeszcze na gówno potarł całe, i jeszcze całe chłop.
No i czapka upaprana.
No.
Pff, będzie się, ej, będzie się z czego śmiać. Pewno ktoś mi napisze w komentarzu zaraz y, minuta ileś tam ileś i będzie na ten. Y, no i y, ktoś napisze, no i czapka upaprana i ten, włączę, a tu będzie napisane, a że ty mówisz, no i czapka upaprana w gównie. <laughs> Ja ogólnie lubisz noc w Minecraft?
Bardzo.
Ja się w demo boję w, w, ogólnie łazić. Jezus, nie, widzę...
Tam łazi jakieś wielkie coś, co zjada ludzi.
Nie, to jest Herobrine, wiesz.
O tak? Ale i właśnie, w demówce jest Herobrine, bo tam ten, y, y, ten, bo y, w demówce jest Herobrine dlatego,
A mam Peacefula.
ale nie, i tak będzie, będziesz miał, bo w tych dawnych wersjach to były Herobrine bez moda nawet.
No wiem, ale ja mam Peaceful.
No to przemień sobie na, na, na pod...
Właśnie nie, bo na Peacefulu...
Herobrine będzie cię atakował.
Na Peacefulu on się właśnie nie pojawia. Czekaj, tylko se drzwiczki otworzę, bo potem... Poczekaj.
Przemień na pistolet.
Otworzę sobie drzwiczki, bo zawsze ktoś mnie woła, a ja tego nie słyszę. Ty, a pamiętasz w tym y, takim filmiku, w tym y, Steve Adventures, co tam było ten, y, ten, kurde, kurczaka słychać, y, co ten, ten, y, tam był ten Herobrine za tą kratą.
No pamiętam, a co?
No, dam, dam ten link w opisie do tego filmu.
Nie,
To.
Oni się za bardzo przestraszą.
Ta.
Ten, co się nie przestraszy, łapka w górę i subskrypcja.
No bo tam można się wystraszyć, że nie wiesz gdzie jest, patrzysz nagle, a tam kurde się wystraszysz, kurde, coś, coś tam stoi.
Jak będzie ponad dziesięć łapek w górę, to wam podamy ten link i będziecie srać w gasie i nie będziecie ustalać od kibla, kurde.
No ja po prostu podam to w opisie, nie? I będzie spoko.
No nie podaj, oni najpierw muszą dziesięć subskrypcji zrobić i wtedy będą srać w gasie i
Ja już mam dziesięć subów.
ja ci dam.
A ty mi nie...
Jeszcze dwadzieścia może.
Ta. Pff. Ta.
O, a
A muszę wam podać też link do kanału. W ogóle dzisiaj coś za bardzo nie robimy, nic. Ja bym poszedł sobie i kury tutaj pozabijać, nawet pójdę sobie. Jezu, wydaje mi się, że widzę jakiś nika, to tylko stone, tak widać.
Stone, to masz takie przewidzenia, a tak ja powiem Herobrine.
Ta, ja się oglądam, otwieram drzwiczki, a tam stoi Herobrine na plaży, fajnie.
Ej, dodałem mojego takiego fajnego W P. Weź go dołącz.
Nie, nie chcę dołączyć Krzysi Filmu.
To nie jest Krzysi Film.
A pamiętasz to? Krzysi Film, zawsze aktualne informacje.
To jest Krzysi Film. On wiesz, że gościu ma tak na, na nazwisko? Nie, na imię ma tak. Krzysi Plimy.
Wiem. Kurde, przepalę sobie przy okazji to złoto.
Weź Oliwia Sendreska.
Czy masz go?
Jo czekolady mam.
Weź podaj mi go.
Ale on, ale on nie ma.
A.
O, gęsiarka gdzieś jest.
<laughs> Nie dawaj go, bo ja nie chcę go na odcinku. Jeszcze mi tu na podłogę.
Nie, jeszcze nasza na tą czapkę. Ej, co on ma nowy opis? Ej, przeczytamy cały ten. Y, graliście w to, u, to fajna gra, graliście, rozumiecie. Ja pierdolę, jaki on ma opis.
Nawet nie umiem fajnie napisać.
No, F, A, I, I. No.
No ja tu nie mam za bardzo teraz co robić.
Weź to zobaczymy i pośmieją się widzy z niego.
Nie.
No weź go dołącz!
<laughs> Nie, bo mi się nie chce. Dobra, ja powiem, że trochę dzisiaj pogadaliśmy. Opowiedz...
A ja mam złamaną rękę, powiem wam.
No właśnie, Sexy Man ma ogólnie złamaną rękę z tego powodu, że jak graliśmy w piłkę, to udawał, chciał się zabawić w Casillasa i nie umiał obronić piłki. Sorry, no niestety ręka w gipsie.
Tak nie mogłem. Piłka leciała i nawet pół kilometra na godzinę, a ja się obronić i poślizgnąłem się na piłkę.
No i nie, sorry, ale Casillas ma złamaną rękę, więc sorry, ale już go w odcinkach Minecraft nie będzie.
No Kasianka nie będzie.
Pff.
Ja muszę być w
No i fajnie mam laga, że mi się nie chce skrzynka otworzyć.
Ale fajnie.
O, już otworzyło się. <laughs>
Tam tylko diaksy milion.
No, dzisiaj sobie trochę pogadaliśmy zamiast, yy, yy, zamiast tutaj na temat to...
O, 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 na którym już y, diaksy znalazł?
Co?
Powiedziałem, na którym już Nie?
Nie pamiętam już.
Jak to nie pamiętasz?
Wiesz, że w demo, w demo nie ma F trzy. Taka jedna rzecz.
Co?
No nie ma.
Jak to jest demo rozwalone? A weź, weź sobie na, na trudny i zobaczymy, czy ci Herobrine przeskoczy.
Nie, no co mi tam.
Boi się.
Ja, ja sobie już sprawdzałam ostatnio, ale wiesz co, nie było.
Na pewno, na pewno.
No wiesz, jakbyś nie wiedział.
O, jak się boi. Dobra, ja sobie gram Slender.
Tak, właśnie. E, może nagramy sobie kiedyś Slendera.
Dobra, jak przyjdziesz do mnie. A my, my mieszkamy kilometr od ciebie.
Tak, właśnie. Do... Tak. No właśnie, no to dobra. Okej, to może my już kończymy odcinek, bo tu za dużo dzisiaj ględzenia.
Nie kończymy, kończymy, nie kończymy odcinka.
Dobra, trzymajcie się, cześć.